Cześć, cześć, witajcie, Kacper z tej strony. Mamy połowę listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego i tak dla odmiany znajdujemy się w Lublinie, a nie w Trójmieście. Znajdujemy się na jednej z inwestycji, którą prowadzę jako kierownik projektu. Jest to budowa budynku czterolokalowego, bliźniaka czterolokalowego, tak zwanego góra-dół, gdzie jedno mieszkanie jest na parterze, drugie mieszkanie jest na piętrze. Na obrzeżach Lublina, w miejscowości Turka. Znajdujemy się tutaj pierwszy raz z kamerą, żeby Wam pokazać po prostu na żywo, jak to mniej więcej wygląda. Zrobiliśmy taki kilkudniowy przejazd z Przemkiem. Bałem się tego zlecenia, tego kontraktu. Powiem szczerze, to jest dosyć ambitny projekt. No ja jestem dosyć daleko, cztery i pół, pięć godzin drogi stąd. Nie ma tutaj na miejscu żadnego inspektora nadzoru, żadnego inżyniera rezydenta, nie ma nawet inwestora na miejscu. Inwestor Darek też tutaj jest z daleka, można powiedzieć, jakby pochodzi stąd, ale obecnie znajduje się na stałe w daleko, jeszcze dalej można powiedzieć ode mnie, bo poza granicami kraju. W tym kontrowersyjnym systemie realizujemy tą inwestycję, wspomagając się oczywiście znajomymi, przyjaciółmi, rodziną, którzy mieszkają tutaj na miejscu. Moja wizyta tutaj odbywa się średnio raz w miesiącu. Oczywiście cotygodniowe narady prowadzę, kontroluję budżet, kontroluję wydatki. To, co można i da się załatwić przez maila i telefon, załatwiam przez maila i telefon, czyli dziewięćdziesiąt pięć procent rzeczy, które po prostu trzeba załatwić na budowie, co też może być kontrowersyjnym dla niektórych hasłem. No, możecie mi uwierzyć na podstawie tego, co stoi za mną, możecie mi uwierzyć, że, że tak jest. Tutaj, jeżeli chodzi o system, w jaki ta budowa jest realizowana, to jest tak zwany system hybrydowy, który tutaj opracowałem, czyli zakontraktowałem wykonawcę na stan surowy i w toku realizacji tego stanu surowego okazało się, że wykonawca jest sensowny, że jest z nim dobry kontakt, że ma możliwości, żeby wykonać też dalszy zakres tutaj na budowie i po prostu systematycznie kolejne zakresy jeden po drugim wyceniamy, umawiamy termin i aneksujemy i w zasadzie prawie całą budowę już tutaj mamy zaaneksowaną i będzie ona wykonana jednym praktycznie wykonawcą. Oczywiście on posługuje się i siłami własnymi, i podwykonawcami, ale w zasadzie każdy generalny wykonawca w takim systemie praktycznie dzisiaj pracuje, ponieważ firmy podwykonawcze specjalistyczne dużo lepiej i taniej są w stanie wykonać roboty takie jak tynkowanie, posadzki czy instalacje wewnętrzne, albo nawet dachy czy, czy elewacja. To też są zakresy, gdzie lepiej to zlecić ekipie wyspecjalizowanej. Siłami własnymi można spróbować wybudować stan surowy oraz wykonać suchą zabudowę, ocieplanie poddasza, prace wszelkie uzupełniające, międzyzakresowe, tak jak zabezpieczenie, prace porządkowe, uzupełnienia właśnie między po prostu poszczególnymi zakresami oraz prace związane z zagospodarowaniem terenu. W takim systemie ja pracuję i w takim systemie też widzę, że generalni wykonawcy pracują. No i co, generalnie budowa rozpoczęła się w połowie kwietnia, także jesteśmy tutaj w siódmym gdzieś około miesiącu budowy. No i co, generalnie, jeżeli chodzi o taki skrótowy przegląd prac, co się od tego dziewiętnastego, z tego co pamiętam, kwietnia wydarzyło, no to jest zakończony stan surowy, jest zakończone pokrycie dachu, są, są wstawione okna razem z oknami dachowymi, ścianki działowe oczywiście też były realizowane w ramach stanu surowego, też są wykonane. Wykonuje się elewacja, tutaj ściany szczytowe zostały już zaizolowane, Niedługo zostaną zaizolowane też te ściany główne. Kończy się montaż instalacji elektrycznej, dosłownie ostatnie mieszkanie zostało do wykonania oraz rozpoczyna się wykonanie tynków. Tutaj mocna ekipa w liczbie sporej ilości osób jest na budowie i gruntuje po prostu wszystkie ściany. Fajna rzecz jest taka, że tutaj z sąsiadem się dogadaliśmy na wspólne wykonanie ogrodzenia, w sensie sąsiad robi i ogrodzenie, my się tutaj dokładamy. W zasadzie jak elewacja będzie się chyliła ku końcowi, będziemy mogli rozebrać rusztowanie, to zajmiemy się zagospodarowaniem terenu. No tutaj tego zagospodarowania terenu nie ma dużo, bo teren sam w sobie nie jest jakiś kolosalnie duży, jeżeli chodzi o front działki, czyli wszystkie te powierzchnie, które będą wykostkowane. No i co ważne, wszystkie przyłącza mamy już praktycznie wprowadzone do budynku, poza gazem. Gaz to jest ostatni temat, który został. Tutaj po prostu P S G dosyć długo się ociągało z zamontowaniem skrzynek gazowych, tych docelowych na granicy działki z licznikami, ale są te skrzynki już zamontowane. Jeżeli chodzi o termin, nie wydaje mi się, żeby moja obecność tutaj na miejscu w jakiś sposób wpłynęła na lepsze dotrzymanie tego terminu, bo tutaj opóźnienie wynosi około jeden miesiąc w tym momencie, ponieważ wynikało ono po prostu z braków materiałów na rynku. Teraz jeżeli chodzi o jakieś problemy organizacyjne czy, mm, czy jakieś ciekawostki, które nas spotkały przy realizacji poszczególnych zakresów prac, no to jeżeli chodzi o stan surowy, oprócz tego, że był problem z gazobetonem, z betonem komórkowym, jeżeli chodzi o dostawy, co wpłynęło właśnie na, to, na opóźnienia, to nie było w zasadzie oprócz tego żadnych progów zwalniających, jeżeli chodzi o stan surowy. Jeżeli chodzi o dach, to tutaj bardzo długo czekaliśmy na wyłazy dachowe ocieplane, bardzo długo czekaliśmy na dachówki skrajne. Finalnie one zostały zakupione, te dachówki skrajne, u innego dostawcy. Tutaj właśnie przy wsparciu od generalnego wykonawcy w systemie hybrydowym udało się te dachówki znaleźć i kupić od innego dostawcy. Jeżeli chodzi o roboty wewnętrzne, to elektryka poszła sprawnie, ale tutaj niestety jest zastosowany gotowy projekt Archonu. Ma moim zdaniem pewne niedoskonałości elektryczne i tutaj na etapie wykonywania tych prac elektrycznych wprowadziłem około dziesięciu zmian do każdego lokalu, jeżeli chodzi o te punkty elektryczne. Po prostu zwiększyłem funkcjonalność tej instalacji. To są zmiany typu rozprowadzenie dodatkowych instalacji teletechnicznych, czy do gniazdek telewizyjnych, czy do gniazdek internetowych, czy do sterownika od ogrzewania podłogowego, czy, czy doprowadzenie gniazdka i zasilania na poddasze. W zasadzie tutaj jest strych. Na strych to są, to są takie zmiany, które po prostu tutaj były wdrażane względem bazowego projektu Archonu, który no, nie jest doskonały, a niestety nie było mi dane optymalizować tej inwestycji przed złożeniem wniosku na pozwolenie na budowę. Tak po prostu to wyszło czasowo, że, że, że nie wyszło. W każdym razie, idąc dalej, jeżeli chodzi o instalację hydrauliczną, tutaj jest instalacja grzejnikowa.
Co ciekawe, jest też gaz pociągnięty do kuchenki gazowej oprócz pieca gazowego. No nie jest to rozwiązanie, na które bym się decydował przy realizowaniu projektów. Myślę, że ludziom bardziej to będzie teraz przeszkadzać niż pomagać, no bo ta rura musi iść na wierzchu i to jest jakiś tam dodatkowy element do zabudowy, do przemyślenia, co z nim po prostu należy zrobić. Natomiast tak to zostało tutaj wykonane. Każda modyfikacja instalacji gazowej to zmiana istotna, nikt tego nie, za-, nie zakwalifikuje jako zmiana nieistotna, co może się związać po prostu z zamiennym pozwoleniem na budowę. Także no, pomimo tego, że chciałbym z tego gazu do kuchenki zrezygnować, mam związane ręce, muszę go wykonać. Kolejna taka ciekawa rzecz archonowa jest taka, że wszędzie tutaj są grzejniki na obu kondygnacjach. No i oczywiście klienci chcieliby, żeby to była jednak podłogówka, także tutaj pomimo moich usilnych starań, żeby ta zmiana lokatorska, która jest dużą zmianą lokatorską, żeby jej nie wprowadzać, żeby klienci po prostu jakoś przeżyli z tymi grzejnikami, no to jednak tutaj myślę, że będę się musiał ugiąć, te instalacje poprzerabiać na ogrzewanie podłogowe. Oczywiście te lokale, które są tym zainteresowane i które naciskają, żeby to robić, jest to co najmniej połowa lokali, także tutaj jeżeli budujecie taki obiekt, pamiętajcie, że raczej wszyscy będą chcieli z tego zrobić, z tego zrobić po prostu podłogówkę. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o zmiany lokatorskie, taką, na którą trzeba zwracać uwagę, jest to, że szczególnie w tych mieszkaniach, gdzie jedno mieszkanie jest na jednym poziomie, drugie na drugim poziomie, klientom mocno zależy na tym, żeby wykorzystać w pełni poddasze. Pomimo tego, że to poddasze nie ma dużej kubatury, no to jednak klienci chcą to zagospodarować sobie na gotowo jako dodatkowe pomieszczenie, czy dodatkowe dwa pomieszczenia, ponieważ powierzchnia jest spora, natomiast no, kubatura jest po prostu nie za wysoka, bo nie ma po prostu ściany kolankowej na poziomie poddasza, skosy się zaczynają jakby od samego początku poddasza, od podłogi poddasza. I tutaj klienci również zażyczyli sobie dodatkowe okna dachowe, które zostały tutaj no, zamontowane, wysokiej jakości okna dachowe. Powiem szczerze, że nie przewidziałem, jak drogie one będą do końca i powiem tutaj, że nawet na tych oknach minimalnie, razem tam z montażem, jak się dodał montaż, no minimalnie na tych oknach straciliśmy, ale zyskaliśmy za to wdzięczność klientów. To jest w tym biznesie najważniejsze. Jeżeli chodzi o jeszcze jedną bardzo ciekawą kwestię, na którą należy zawsze zwracać uwagę, to jest bliskość drogi ekspresowej. Tutaj mamy taką sytuację, że droga ekspresowa jest około trzysta metrów od naszego budynku, naszego obiektu. To jest, jedni mogą powiedzieć, że to jest dużo, inni mogą powiedzieć, że to jest mało, natomiast tutaj na tej ulicy są pobudowane domy, ludzie mieszkają od lat i jakby funkcjonują, żyją, nie ma tutaj nie wiadomo jakiej rotacji, jeżeli chodzi o sprzedaże i zakupy nieruchomości przy tej ulicy. Także myślę, że ten hałas w dłuższej perspektywie, w każdej perspektywie nie jest uciążliwy, ale tutaj, żeby dodatkowo się zabezpieczyć, podjęliśmy decyzję, żeby nie montować nawiewników okiennych, właśnie ze względów akustycznych. Pamiętajcie, że taki nawiewnik okienny zawsze pogarsza akustykę, mniej lub bardziej, dlatego w niektórych inwestycjach, gdzie ten nawiewnik jest koniecznie wymagany, montuje się wtedy tak zwane nawiewniki ścienne, które Tą izolację akustyczną mają na dużo wyższym poziomie. Natomiast tutaj przyjęliśmy strategię przyjmowaną przez wielu lokalnych lublińskich deweloperów, czyli <clears throat> po prostu oświadczenie od producenta okien, od firmy, która montowała nam okna, że każde okno ma funkcję, posiada mikrowentylację i to nam załatwia temat nawiewników okiennych. Tak naprawdę ten projekt i to, w jaki sposób jest realizowany i że jest realizowany z sukcesem, otworzyło tak naprawdę drogę do innych tego typu projektów w całej Polsce, nie tylko w Lublinie, ale również w Warszawie, również w Kołobrzegu. W podobnych systemach są realizowane. Także tych projektów, tak jak zobaczycie, jest jeszcze dobrych kilka sztuk. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Mówił do Was Kacper. Widzimy się na kolejnej budowie z tego kilkudniowego objazdu. Na razie, cześć, trzymajcie się, do zobaczenia.